To tam powinna być teraz kasza. Powinna być taka drewniana łycha albo kij do mieszania. Bo jak człowiek długo jest w lesie, to się robi bardzo głodny, tak? A, a ci panowie powstańcy żyli w lesie całe dnie i całe noce spali w szałasach, w namiotach, byli zmarznięci, głodni. Bo to był ca całą zimę siedzieli w lesie, bo to było powstanie, oni się chowali przed carskim wojskiem w lesie, tak?
Zarzeczonego wołali. Dzieci, rozstawcie się tak, tutaj jeszcze wolne. Jeszcze raz chcecie? Jeszcze raz? Nie pozbawiaj go honoru.
Babo, miej rozum, wstydu nie rób.
Co ja teraz mówię?
Nie odbieraj mężowi honoru i odwagi.
To już powiedziałem dalej.
Jeszcze nie jedna Polka łzy dzisiaj wyleje.
Jeszcze nie jedna Polka dzisiaj łzy wyleje. Za niego ziemię dostaniecie.
I na co to wszystko, kiedy ta ziemia zginie?
Jeszcze głośniej powiedz.
I na co ta ziemia, kiedy ona zginie?
Dobra, co teraz ja mówię?
Nie wiem.
Rozkaz chłop mówi.
Rozkaz, panie pułkowniku, pan mówił.
Pryskaj do oddziału! A ty idź tam, gdzie nasze kobiety stoją. Podobało wam się? Ale zdarzało się też tak. Kazik, idź trochę do przodu. Szczęście w mniejszości. Księża, którzy uczestniczyli w powstaniu, dowodzili też partiami, po, partiami wojskowymi. Niektórzy zapisali się w legendzie. I teraz powiem wam, jaka była najtragiczniejsza z tych sytuacji. Z pierwszej C, a jakiej szkoły? Kto jest jeszcze z dwadzieścia jeden? O, prawie wszyscy. Dobrze. I teraz jak masz na imię? Dobra, chodźcie, mamusie. We dwie. Tu nie plotkować. Którą chcesz mieć malusię?
To mamusię czy to mamusię? To? To? No proszę bardzo. A ty jak się nazywasz? Olga. Olga, bardzo mi przykro, ale już masz wyznaczoną mamusię. Dobrze. Jest mamusia, matka Polka. Jak widzicie, specjalne stroje mają, zgodnie z epoką. Poczekamy także na nasze uzupełnienia. Oddział, baczność! Tył, zwrot! Rozejść się!